Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku wielkanocnym. Dziś chciałabym Wam pokazać, jak w prosty sposób wykonać wianek wielkanocny z mchu. I co nam do tego będzie potrzebne? Oczywiście obręcz słomiana, mech dekoracyjny, klej na gorąco, kawałeczek sznurka jutowego, nożyczki, bukszpan, piórka i jajka przepiórcze, a raczej ich wydmuszki. I tutaj taka uwaga. Jeśli będziecie chcieli wykorzystać do tego mech zebrany z lasu, musicie go oczyścić, delikatnie przesuszyć, no i nie klejcie go na klej na gorąco, ponieważ zżółknie. Do tego użyjcie takiej zwykłej nici lub drucika florystycznego. To co? Zaczynamy! Pracę rozpoczynamy od nałożenia kleju na naszą obręcz słomianą, a następnie układamy mech dekoracyjny. I za każdym razem to powtarzam, jeśli nigdy wcześniej nie używaliście kleju na gorąco, załóżcie rękawice, ponieważ możecie się mocno poparzyć. Kiedy nasza obręcz jest już pokryta mchem, możemy przystąpić do przyklejenia naszego kolejnego elementu, czyli bukszpanu, za pomocą kleju na gorąco. Również za pomocą kleju na gorąco umieszczamy kolejne dekory. Na koniec sznurkiem przewiązujemy górę i będzie to nasza zawieszka na drzwi. Kochani, jak widzicie, mój wianek wielkanocny jest już ukończony i mam nadzieję, że będzie to dla Was inspiracja do tworzenia swoich własnych wianków wielkanocnych. Pod filmikiem znajdziecie link do mojej ukończonej książki, a tam znajdziecie 40 ponad pomysłów do it yourself, zrób to sam, na cały rok. Także mam nadzieję, że warto do niej zajrzeć. Niespodzianka, która jest dołączona w przedsprzedaży, będzie dołączana do 31 marca, także spieszcie się, kochani, zamawiajcie. Tutaj za chwilkę pojawi się logo, po którym w kliknięciu najłatwiej dotrzecie do subskrypcji kanału, do której Was serdecznie zapraszam, ponieważ szykuję dla Was mnóstwo niespodzianek. Tutaj za chwilkę pojawi się playlista z moich poprzednich realizacji wielkanocnych. To co? Do zobaczenia!